Witajcie, moi kochani, apokalipsa zombie. A jak ja dawno nie miałem styczności z Troom Troom. Co jest chyba dobre, co? To chyba dobrze, że nie miałem styczności z Troom Troom. W każdym razie powstały nowe odcinki Apokalipsy Zombie i chcieliście, żebym to nagrał. Sporo było takich komentarzy. Nie wiem, no. Może komuś się to podoba. Może komuś się podoba, jak cały czas hejtuję Troom Troom. Ale to jest jedyne, co mogę nagrać z Troom Troom, bo to jest taki mini serialik. To czuję się, jakbym trochę komentował paradokumenty wtedy. Bo to takie jeszcze, jeszcze gorsze w sumie od paradokumentów, taki mini serialik od Troom Troom. No i ostatni odcinek z Apokalipsy Zombie to pamięta ktoś, na czym się skończył? Nie, no właśnie, nikt nie pamięta. Szczególnie, że te odcinki były w złej kolejności, co też utrudniało trochę ogarnięcie, co się dzieje. Ale pamiętamy, że była tam Lilka, Jaśka i Pogromca Zombie. Normalnie gość miał na imię Pogromca, nazwisko Zombie. No i też sobie pomyślałem, że to nagram, no bo czemu nie? Mój kanał umarł, więc jakby mogę teraz robić cokolwiek. I tak już nikogo to nie obchodzi. Także zróbmy to!
O nie, apokalipsa zombie jeszcze się nie skończyła.
I nigdy się nie skończy, bo robi dobre wyświetlenia.
Naszej grupie udało się uciec przed zombie i szukają teraz obozu tych, którzy też przeżyli. Gdyby nie auto, nie wiem, co by z nami było.
Musielibyście iść z buta po prostu. Ciekawe, czy odnajdą tych ludzi faktycznie. Już nie wiem, czy to dobrze, jak odnajdą tych ludzi, bo jakby wiecie, im więcej osób w tym miniserialiku, no to tym więcej postaci w tym miniserialu i więcej sposobów DIY na przetrwanie. Albo raczej sposobów DIY, jak zrobić z siebie debila przed zombie. Nawet zombie cię wyśmieją wtedy, nie mają raczej zbytnio poczucia humoru, ale cię wyśmieją.
Co to za dym? Zobaczcie, dymi nam się spod maski. Czy coś jest nie tak z silnikiem?
Co się teraz wydarzy? Szykuje się kolejna niebezpieczna przygoda pełna liny, gorącego kleju i gwoździ. Muszą wyjść z bezpiecznego pojazdu, wkroczyć w dzicz pełną zombie. Piękna zapowiedź, znaczy była piękniejsza, gdyby nie to, że jestem tak niewyspany. No ale piękna zapowiedź i tak jak na takie kupsko, które zaraz zobaczymy.
Wygląda na to, że musimy iść piechotą. Weźmy nasz arsenał i idźmy.
A Pepsi? Zostawiliście Pepsi w bagażniku, halo! Czy podczas apokalipsy zombie ktokolwiek zostawiłby gdziekolwiek jedzenie jakieś albo jakieś napoje? Tylko Lidka, Jasia i Pogromca Zombie. Czy dobrze w ogóle pamiętam te imiona? Znaczy jedno na pewno pamiętam imię i nazwisko Pogromca Zombie, jak mógłbym zapomnieć. Trochę charakterystyczne jest. Szczególnie, że to jest miniserial o zombie.
To idealne miejsce. Zostańmy tutaj. Przyjaciele rozpalają ogień. W kilka minut rozgrzejemy sobie dłonie.
Aha, czyli w ten sposób, tak? Pokazywali nam, jak zrobić rękawice z gwoździami, frisbee z gwoździami, ogólnie pełno bezużytecznych rzeczy, ale akurat jedna przydatna rzecz. Jedna jedyna, czyli jak rozpalić ognisko, to już nie pokazali. Oczywiście, oczywiście, że tak.
Super! Teraz musimy zająć się bezpieczeństwem.
Mamy linę i pomysł.
Jak macie linę i pomysł, to jakby nadal macie tylko linę. Niezbyt dużo wam to da. Czemu ta lina jest takim kluczowym elementem serialu? Ciągle ta lina. Ile one tej liny ze sobą noszą?
Owińmy obozowisko liną. Nie jest to może elektryczny płot, ale zatrzyma zombiaki.
Aha, lina. Lina zatrzyma zombiaki. To by było w sumie całkiem zabawne, jakby nie mogły przejść, potem nagle jeden by się przewrócił i wstałby już za tą liną. Przez przypadek odkryłby sposób na przejście, wszystkie zombie by miały takie: ło, to jest geniusz, to jest zombiasty Einstein. I potem zjedliby Lidkę, Jasię, pogromcę zombie, koniec serialu, super. Epic move, outstanding move, ale tak się nie stanie, bo przecież lina jest niezniszczalna i nie da się przez nią przejść, ona tworzy taką barierę.
A teraz dobrze by było coś przekąsić. Pogromco zombie, wiesz, jak uszczęśliwić głodne dziewczyny. Musiałeś złamać kilka serc w poprzednim życiu.
A, musiał, musiał. Chłopaki, jeśli nie możecie poderwać dziewczyny, po prostu źle to robicie. Powiem wam, jak to zrobić, nauczył mnie pogromca zombie. Kupujecie szprota marynowanego w puszce, to jest bardzo ważne. Konserwę taką. Może jeszcze jakiś pasztecior wleci, nie wiem, pasztetowa, tam mielonka, coś w tym stylu. Dajecie do tej dziewczynie, którą chcecie poderwać, no i jest wasza od razu. Jeszcze coś, powiedzcie jeszcze coś, co się rymuje, to też zawsze działa.
Na pewno nie łamaczem serc. Wygląda na to, że pogromca zombie był ojcem i mężem. Miałem wspaniałą rodzinę.
Wow, tego się nie spodziewałem. To już naprawdę zamieniło się w mini serial. Zaraz będziemy smutni przez to wspomnienie. Będziemy czuli takie emocjonalne powiązanie z jego rodzinką. Dzień dobry. A pan już sprawdzał obecność? A to ogólnie ja dzisiaj miałem taki problem, że mi się ten... Że mi nie, na przykład niektórych zespołów mi nie pokazywało, na przykład z grafiki tak miałem. Dobra, jazda.
Poznałem żonę w szkole i mieliśmy jednego syna, naszą dumę i radość. Tak bardzo za nimi tęsknię.
I co? I tyle? Serio? Myślałem, że na przykład, nie wiem, opowie nam, co się z nimi stało. A tutaj wspomnienie 5 sekund, no i koniec. Nawet nie wiemy, czy umarli. A jeśli umarli, to jak umarli? Czy zombie ich zjedli, czy potknęli się, umarli? Albo po prostu zostali w domu, grają teraz w warcaby. Nic nie wiemy. I patrząc na te wszystkie zombie, to naprawdę zostanie w domu byłoby najsensowniejszą opcją, ponieważ one są głupie i nigdy by nie weszły tam. Ja też jestem głupi, bo nie spałem.
Dziewczynom żal kolegi i zmieniają temat. A tak w ogóle lubisz parki rozrywki? Jasia i ja wydawałyśmy tam sporo kasy. Pamiętasz? Moje ulubione były samochody.
One mają tak ze 20 lat pewnie. I co, chodziły tak często do tego parku rozrywki? Serio? Nie mają nic ciekawszego do roboty? <laughs> Ulubione były samochodziki. No cóż, to musiały mieć smutne życie. Ale się boję, że w pewnym momencie się wyciszę na Teamsach. Znaczy, że się odciszę. Na te samochodziki wydały wszystko, co zarobiły i teraz muszą grać w Troom Troom.
A wata cukrowa? Nadal pamiętam jej smak.
To też w sumie, jadłem watę cukrową może ze 2 razy w życiu. Ona nawet nie jest taka dobra wcale i nie da się jej jeść. Nie da się nie uwalić watą cukrową. Całą masz potem mordę taką klejącą, fuj. W sensie, no nie fuj, bo jest niby trochę smaczna, ale nie aż tak bardzo, że nie opłaca się jeść, bo się uwalisz.
Ach, chętnie bym do tego wróciła, nawet na minutę.
Po rozmowie zasypiają przy ognisku.
Gdybym miał usnąć w takiej pozycji, albo nie, gdybym miał umrzeć w takiej pozycji, to byłoby mi tak niewygodnie, żebym zmartwychwstał, położył się i jeszcze raz umarł już należąco. Tak na chillku już.
Ale apokalipsa zombie to nieprzewidywalna rzecz, więc ich poranek nie zaczyna się od kawy,
To chyba bardzo przewidywalna rzecz, nie? Po to dali te liny, jest apokalipsa zombie, więc proszę, przestańmy się za każdym razem dziwić, kiedy widzimy zombie, bo to jest apokalipsa zombie.
ale od zombiaków zaplątanych w ich linowy płot. Chodźmy, robi się tu niebezpiecznie.
Gdyby zombie podczas prawdziwej apokalipsy zombie zachowywały się tak jak tutaj, to ja bym żył normalnie tak jak zawsze. Czasami musiałbym, nie wiem, iść szybszym krokiem, żeby mnie nie dogoniła, a tak to wywalone. Do domu nigdy by się nie dostały, skoro nie potrafią przejść liny przez linę, która sobie tak wisi, no.
Ale mgła. Mam wrażenie, że ktoś nas obserwuje. Przestań. Mapa mówi, że wcale tu nie jest niebezpiecznie.
Jak powstała ta mapa? Ktoś jechał do tego obozu tych ocalonych i po drodze sobie zaznaczał, gdzie są zombie, a gdzie nie? Po co? I to jest bez sensu, przecież no chyba mogły tam nie być zombie i potem już być, jak podjechał. Nie.
Chyba widzę budynki. Jesteśmy na dobrej drodze.
Ale groźnie mgła. W ogóle to jaka profeska. Czekali, aż będzie mgła. Albo w ogóle tej mgły nie zaplanowali i tak się im pofarciło.
Po chwili przyjaciele widzą małe, wesołe miasteczko. Dziwne, tu jest prąd. Ale jak to?
No właśnie, skąd ten prąd? Wiecie skąd? Stąd, że musieli czymś zapchać ten odcinek. Nie no, serio, tytuł to jest metody przetrwania apokalipsy zombie, czy coś takiego. Odcinek już 8. I my już nawet w tych odcinkach nie mamy żadnych metod DIY, nic. Mieliśmy tylko linę, ale tak naprawdę to co, zawiązali tylko na drzewach. Chyba że metodą na przetrwanie jest, nie wiem, przejażdżka na czymś w wesołym miasteczku. To wtedy zwracam honor, sorki, ja się może nie znam na przetrwaniu zombie apokalipsy.
Spójrzcie na ten diabelski młyn. Wygląda jak ten z Czarnobyla. Dzięki temu jeszcze bardziej kusi.
Diabelski młyn podczas apokalipsy zombie wygląda jak ten z Czarnobyla. I to je kusi, to brzmi zachęcająco, tak? No nie wiem, to nie brzmi sensownie. Hej mordeczki, widzicie ten roller coaster, który wygląda, jakby się miał zaraz rozpaść, jakby był z Czarnobyla, w ogóle jakby, nie wiem, przeszedł wybuch bomby atomowej. Chodźmy na niego. Wygląda jak super zabawa.
To niesamowite! Ratuj się kto może! Na lewo, na prawo! Potrafisz w ogóle jeździć?
Nie no, super zabawa. Czy serio nie wystarczy wam adrenalina? No nie wiem, na przykład z walki o życie, bo jest apokalipsa zombie, musicie jeszcze iść na wesołe miasteczko. A nie, chwila, bardziej ekscytujące od walki o życie są samochodziki w wesołym miasteczku, które pędzą 5 na godzinę.
Przejdźmy dalej. Spójrzcie na te gry.
Przynajmniej jest jedna zaleta apokalipsy zombie. Mamy wszystkie gry dla siebie.
No i z jakiej racji to wszystko działa? Nic innego nie działa, ale akurat Wesołe Miasteczko to już tak. Wszystkie Wesołe Miasteczka to są jedyne takie miejsca tak najbardziej przygotowane na apokalipsę zombie, że jakby jak ktoś nie ma schronu w domu na przykład, no to może iść sobie do Wesołego Miasteczka i tam przetrwa.
Jest tu też sala z rolkami. I są rolki w moim rozmiarze. No jasne, poza zombiakami nie ma kto tu jeździć. Zombiaki na rolkach. Ale jaja.
<laughs> No ale jaja! Czemu leci taka dramatyczna muzyka? Podczas jazdy na rolkach to chyba nie jest takie ekscytujące.
Nie powinniśmy przegapić okazji na oglądanie miasta z lotu ptaka. Ups, chyba nie jesteśmy tu sami. Skąd się wzięły te zombiaki?
Oni się już zupełnie przestali starać. Oni wiedzą, że i tak ludzie to obejrzą. Teraz te zombie już w ogóle nie przypominają zombie.
Chodźmy, wszystkie zombiaki w pobliżu pobiegną na dźwięk parku rozrywki. Szybciej, zdołamy uciec.
O, i teraz potrafią biegać te zombie, tak? One są leniwe po prostu i tylko czasami jak się im chce, to biegają. Jak się im nie chce, czyli resztę czasu, to po prostu sobie chodzą. Z prędkością dżownicy.
O nie, jeden z zombie chwycił Jasię za nogę. Pozostali są za daleko i nie zauważyli jej upadku.
No i dobrze, zostawcie ją. Zostały jeszcze tylko dwie osoby oprócz niej i koniec serialiku. Dwie osoby do wyeliminowania.
Jasiu, walcz! Nie daj się ugryźć! O nie, to się stało. Boli.
Boli? Ugryzienie? No co ty? Zaskoczona, zaskoczona.
Jasia odpycha zombie nogą i ucieka.
Nie mogę tego zrobić wcześniej. Na przykład przed ugryzieniem. To nawet nie wyglądało, jakby musiała dużo siły użyć. Dobra, poczekam, aż mnie ugryzie i pewnie potem umrę, a potem go skopię z siebie. Zrzucę.
Pogromca zombie i Lilka uciekli przed zombie. Ale gdzie jest Jasia?
Aha, czyli faktycznie ją tam zostawili. Nie spodziewałem się, ale jestem mile zaskoczony.
Gdzie ona się podziała? Jasia błąka się po ulicach z krwawiącą ręką. Co może zrobić?
Troom Troom to taki potężny kanał, mają potężny hajs, potężne możliwości, a ich stylizacja na ugryzienie to kilka machnięć czerwoną farbą, pędzelkiem, to...
Kończy jej się energia, ale nagle wpada na pomysł. Samochód! Muszę otworzyć samochód! Ale jak?
Myślę, tak zgaduję, że użyję tego pręta, na który właśnie wskazała kamera. Nie jestem żadnym ekspertem, nie stawiajcie na to pieniędzy, ale tak zgaduję.
Metalowy pręt! Właśnie tego potrzebuję.
Cóż za przypadek, chciałbym tak mieć. Na przykład za każdym razem, gdy potrzebuję kupić wyspę, to przy mnie pojawia się miliard dolarów. Albo metalowy pręt, to też by było kozak.
Jasia siłuje się z maską. Ugh, udało się. Muszę teraz znaleźć alarm. To tylko kilka kabli. Ściąga osłonę zębami.
Czy Jaśka jest mechanikiem jakimś czy coś, jakimś zdawcą? Idzie sobie z krwawiącą ręką i nagle wpada jej taki pomysł do głowy z autem i wie, co robić. No i oczywiście znajduje metalowy pręt w pobliżu. Ale tak, no Jaśka jest po prostu bardzo uzdolniona. Ale ten pręt metalowy w pobliżu, no przecież każdemu się czasami zdarza, tak wracasz sobie z pracy do domu, niesiesz metalowy pręt i po prostu go upuszczasz. Każdemu się zdarza zgubić metalowy pręt.
Głośny alarm w samochodzie kończy ciszę. Lilko, pogromco zombie, gdzie jesteście? Pomóżcie mi!
Mają cię gdzieś, nic ich już nie obchodzisz, poszli sobie. Ta dzielnia, na której teraz jesteś, wygląda całkiem spoko. Zadbane wszystko, nie mogą się tam skryć. Przenocować czasami w jakiejś fajnej chacie, która jest na pewno bezpieczniejsza niż jakaś melina. Ale nie, one wybierają melinę jakąś.
O nie! Idzie za mną chmara głodnych zombiaków! To koniec! Nie chcę umierać!
Nikt nie chce, ale ty musisz akurat. Sorki, Jaśka. Takie życie, raz na wozie, raz umierasz. No i to by było na tyle, cudowny był ten odcinek. Żartowałem, wcale nie był. Ale chcielibyście, żebym to nagrał, no to tak właśnie zrobiłem, bo w sumie czemu nie? I tak nie mam nic do stracenia. Mogę teraz nagrywać co chcę, skoro i tak mnie nikt nie ogląda. Czuję się wolny. Oprócz ciebie, bo ty jesteś kochany i oglądasz i oddaję ci moje serce w tym momencie. W sensie wyrwałbym swoje serce i ci dał, tylko że wtedy bym umarł i nie wrzucił tego odcinka i czyli tak... Dobra, ale oglądasz i to nawet do końca, więc szacuneczek. Żegnam was, wesołych świąt. Mówię, że wesołych świąt, bo spadł śnieg, dlatego ja rozpoczynam już święta. Ja rozpoczynam święta oficjalnie. Można śpiewać kolendy, można jeść barszczyk z uszkami i latać na saniach. Oraz uprowadzić świętego Mikołaja i przeprowadzić go do mnie. Dziękuję za oglądanie. Żegnam. Do usłyszenia, do widzenia. Do za kilka dni, kiedy będzie nowy odcinek. Cóż za wyjście, cóż za zejście ze sceny.